Witajcie kochani w przestrzeni Szczęście jest drogą. Ja mam na imię Magda. Na wstępie chciałam z głębi serca podziękować każdej osobie, która zasubskrybowała kanał. Jest nas już ponad sto osób, więc jest, mamy <laughs> za sobą jedną piątą drogi do tego, żebym mogła nagrywać dłuższe filmiki dla Was. Z głębi serca dziękuję każdej osobie, która zalajkowała którykolwiek z filmików, jak również za komentarze. Bardzo się cieszę, że już są pierwsze zgłoszenia na nasze dwunastotygodniowe wyzwanie, które się odbędzie na grupie na Facebooku, jak i również na kurs sto jedenaście dni podnoszenia i utrzymania wibracji, który odbędzie się tutaj na YouTubie. Kochani moi, dziękuję za jeden cudowny komentarz, który się pojawił pod ostatnim moim filmikiem, bo <laughs> przyznam szczerze, że był jak miód na moje serce po ostatnich dwóch tygodniach. Wybaczcie mi, że mnie nie było, ale no złożyło się na to wiele różnych kwestii, w tym problemy ze zdrowiem, a co się z tym wiązało, też kryzysik malutki, ale już wszystko wróciło do normy, jest dobrze, więc cieszę się, że jestem. I kontynuujemy nasz cykl o prawach wszechświata. Kolejnym prawem jest prawo relatywności. Mówi ono o relatywnej naturze naszych doświadczeń. Bo kochani, prawda jest taka, że nic nie jest z natury dobre czy złe, łatwe czy trudne, duże czy małe. Wszystko zależy od perspektywy. I cechy te dobre, złe, łatwe, trudne, Szaduś, proszę Cię, łatwe, trudne, pojawiają się, gdy zaczynamy porównywać ze sobą dane sytuacje. I prawo to zakłada, że każde doświad- życiowe doświadczenie każdej osoby jest odbiciem jej wewnętrznych myśli i przekonań. I zachęca nas do patrzenia na nasze sytuacje w odniesieniu do doświadczeń innych ludzi. A to sprzyja empatii i zrozumieniu. I kochani, o co dokładnie chodzi? Przed danym wyzwaniem życiowym mogą stanąć dwie osoby. Jedna będzie patrzeć na to wyzwanie i mówić, że jest to rzecz nie do pokonania. Będzie to oceniać jako katastrofę. A druga potraktuje to jako ciekawe doświadczenie, szansę, możliwość na nauczenie się czegoś nowego, na zdobycie nowych umiejętności. I tak faktycznie jest. Bardzo często blokujemy się, ponieważ porównujemy do, do swoich życiowych doświadczeń. Natomiast jeżeli zaczniemy porównywać to do doświadczeń innych ludzi, okaże się, że to wyzwanie, przed którym w tej chwili stoimy, wcale nie jest takie trudne. I podam Wam to na przykładzie właśnie tych ostatnich moich dwóch tygodni. Ja miałam y, najpierw ogromne problemy z odcinkiem szyjnym kręgosłupa, a jeszcze w poniedziałek dźwignęłam tutaj w domu coś i y, naciągnęłam w odcinku lędźwiowym kręgosłupa, że nie mogłam się wyprostować. No i były to dla mnie dni bólu, <laughs> męki i to zresztą widać jeszcze po mnie, że jestem zmęczona po, po tym wszystkim, po tych wszystkich doświadczeniach. I gdybym miała na to patrzeć jako, porównywać to do swojej sytuacji, do, do swoich doświadczeń, do swoich przekonań, no to bym mogła powiedzieć, że stała się tragedia, drama, masakra, to już jest koniec i w ogóle. Ale kiedy spojrzała, kiedy spojrzałam na to z perspektywy, że jest tyle osób, które cierpią każdego dnia, męczą się ze swoimi chorobami, jest tyle dzieci, które każdego dnia stawiają się na rehabilitację, która sprawia im ogromny ból. Każdy ich krok, każdy ich ruch sprawia im ból. I one potrafią się uśmiechać i, i doceniają y, każdy dzień pomimo swojego bólu. No to nagle się okazało, że te wyzwanie, które się przede mną pojawiło, wcale nie jest aż tak trudne, tak? Że to jest kwestia trochę odpoczynku, zwrócenia się do swoich duchowych opiekunów o pomoc w napełnieniu energią, praca z wibracjami, no i nie ukrywam, proszki.
I co się stało? No i dzisiaj chodzę normalnie, tak? Jeszcze czuję lekki dyskomfort. Z szyją już jest okej, bo, bo akurat miałam czas rehabilitacji teraz przez czternaście dni, natomiast no, ostatnie dwa dni nie mogłam w ogóle dotrzeć na tą rehabilitację, bo, <laughs> bo nie mogłam się ruszać. Ale wiecie, o co chodzi? Chodzi o to, że jeżeli, jeżeli zmienimy perspektywę, jeżeli stajemy przed jakąś... I to tego mnie nauczyło też, wiecie, moja praca związana z wyjściem z depresji. To było dla mnie ogromne wyzwanie, bo ja Wam już opowiadałam, że akurat kiedy zdiagnozowano mnie depresję, że to są stany lękowe, że, że to są bardzo silne objawy somatyczne, to akurat była pandemia, która <laughs> też nie ułatwiała powrotu do, do spokoju, do wewnętrznej równowagi i wręcz potęgowała jeszcze bardziej lęki. I nie mogłam się też dostać do psychologa i stanęłam przed wyzwaniem ogromnym, ale doszłam do wniosku, że ja nie chcę się tak dłużej czuć, ja nie chcę, żeby moja psychika powodowała to, że ja nie mogę chodzić do pracy, że czuję się przygnieciona do ziemi, że potrzebuję wstać, otrzepać się z kurzu i, i ruszyć do przodu. I zaczęły się moje poszukiwania pomocy. No i tak się właśnie tra- fantastycznie trafiło, że wtedy też trafił do internetu rozwój osobisty. I na początku to też nie było tak, słuchajcie, super kolorowo i w ogóle, bo pierwszą mentorkę, na którą trafiłam, to była mm, fantastyczna mentorka, aczkolwiek nie dla mnie na tamten moment, ponieważ ja potrzebowałam kogoś, y, kto by miał dużą dozę łagodności w sobie, kto też był troszeczkę niepewny w tym, co robił. I też na taką osobę trafiłam. I właśnie od niej trafiłam na wyzwanie wdzięczności, które zmieniło całkowicie perspektywę spojrzenia na moje życie. Także prawo relatywności nas właśnie popycha ku wdzięczności, ku współczuciu, że są osoby, bo wiecie, na początku jest bardzo trudno znaleźć rzeczy, za które jest się wdzięcznym, kiedy jesteś się w czarnej dupie, że tak powiem wam brzydko i kolokwialnie. Kiedy nie masz chęci wyjść z łóżka, <laughs> nawet nie masz chęci się umyć, tak? I Znaleźć rzeczy, za które możesz być wdzięczny, jest w takiej sytuacji naprawdę mega trudno. Ale kiedy spojrzałam na to z perspektywy takiej, że mam wodę w kranie bieżącą, a jest tyle osób na świecie, które nie ma dostępu do wody. Mam prąd, mam światło, mam dach nad głową. I generalnie rzecz biorąc jestem zdrowa fizycznie, tak? Mam sprawne ręce, sprawne nogi, sprawne oczy, słyszę, mogę mówić. Kiedy zaczynamy się w takiej sytuacji porównywać właśnie do, do innych ludzi, mm, i to nie, żeby poczuć się wyżej niż ktoś, lepszym od kogoś, to nie o to chodzi. Chodzi o to, że skoro te osoby, które są w tak trudnej sytuacji życiowej, dają sobie radę, to ja, która jest w o niebo lepszej sytuacji życiowej, tym bardziej dam sobie radę. Rozumiecie, o co mi chodzi? Tu nie chodzi o ocenianie innych ludzi. Broń Panie Boże, żeby kogokolwiek oceniać. Chodzi o to, żeby spojrzeć na tego drugiego człowieka i powiedzieć, kurczę, on ma gorzej niż ja, a sobie daje radę. To jest pełna podziwu jestem dla tej osoby. Więc skoro ta osoba daje sobie radę, skoro są ludzie na świecie, którzy muszą poświęcić cały dzień, żeby przynieść sobie dzbanek wody, ryzykując życie, przechodząc przez drogi, które szybkiego ruchu, tak, żeby dotrzeć do jednej, jedynej studni, która jest w pobliżu, no to ja sobie nie dam rady? Chodzi mi o to, że obojętnie w jakiej sytuacji życiowej się znajdziecie, postarajcie się zmienić perspektywę, spojrzeć na to z trochę innej strony. Bo czy dacie sobie radę? Zawsze dacie sobie radę, jeśli będziecie w to wierzyć. Jeśli uwierzycie, że dacie sobie radę, że potraficie pokonać tą przeszkodę, to to zrobicie. A jeżeli będziecie sobie wmawiać przez cały czas, że to jest niemożliwe, że ty się do tego nie nadajesz, że nie masz kwalifikacji, że nie jesteś wystarczająco dobra bądź dobry, no to nie ruszysz z miejsca. To faktycznie ta przeszkoda stanie się dla ciebie nie do pokonania. Kochani, mam nadzieję, że to prawo jest dla Was jasne i że pomoże Wam spojrzeć na Wasze problemy może życiowe, na życiowe doświadczenia czy sytuacje z trochę innej perspektywy, dzięki czemu zobaczycie, że macie w życiu naprawdę ogrom szczęścia, że poczujecie w swoim sercu ogromną wdzięczność za to, co macie, bo Tak jak Wam mówiłam, praktyka wdzięczności naprawdę robi cuda, jest magiczna. No i nie ukrywam, że zarówno w kursie, jak i w wyzwaniu na pewno się pojawi praktyka wdzięczności, aby się stała Waszym nawykiem, aby się stała Waszym e, przewodnim, że tak powiem, przewodnią emocją, bo to sprawi, że Wasze życie stanie się piękniejsze, łatwiejsze i dostrzeżecie, jak, jak sami jesteście bardzo wartościowi, tak? Dostrzeżecie to światło w sobie i swoją własną wartość. Czego Wam z głębi serca życzę. Kochani, na dzisiaj to wszystko. Będę na pewno w sobotę z kolejnym prawem. A jeśli chodzi o wyzwanie i o kurs, to już konkrety pojawią się w połowie grudnia. Tak grupa, jak już też poinformuję Was w osobnym takim filmiku, jak to wszystko się będzie odbywało. Życzę Wam cudownego końca tygodnia. Jeszcze jeden dzień pracy przed Wami, pewno. Przede mną jeszcze niedziela. <laughs> Oprócz piątku, bo już jutro też wracam do pracy. Życzę Wam samych cudowności, wspaniałego wieczoru i żebyście nie poddawali się tej ponurej aurze, bo aura nam, no, <laughs> też troszkę obniża wibracje, ponieważ brakuje słoneczka, nawet na chwilę nie wychodzi, więc jest to trudne. Ale też dlatego jesień i zima są fantastycznym czasem, żeby zajrzeć w głąb siebie, żeby się zmierzyć ze swoimi cieniami, żeby je obejrzeć, utulić, ukochać i się z nimi pogodzić i zaakceptować siebie. Także liczę, że nasza wspólna praca, to, co mam Wam do przekazania, da Wam taką, no właśnie, może nową perspektywę, która Wam pomoże w codziennym życiu. Ściskam Was mocno, życzę Wam samych cudowności, pozdrawiam.